Szanowni Państwo kochani, widzicie, kto rąbie drzewa, kto sto, stoi koło pieńku bez przerwy, kto będzie rozpalać w piecu, kto będzie brudny, a później major powie: o ty skurwysynie, zajebany chuju, ty brodasie, ty ciemoku, ty, nie, ja powiem prawdę dla ludzi, ty ciemoku, ty, nie możesz się umyć? Tak, szanowny Państwo. Czy ktoś, ja chcę się zapytać się Państwa, czy ktoś miał piec kaflowy? Kiedyś byli piece kaflowe, a teraz pany się porobili. Pokażę, jakie pany. Co to oznacza? Mają lewe rączki. Nie wiedzą, co to za przyrząd nawet, żeby spytać się. Opowiem historię. I to sprawiedliwą. Ojciec wysłał syna uczyć na księdza. A syn i ojciec dofinansowywał pieniążkami, dawał. A syn hulał na kurwy. A i tak chodził na łajzy. Przyszli wakacje. Przyszli wakacje. Przyjechał syn na urlop. No, obiadek. Siedli do obiadku. Ojciec nie wytrzymał i mówi tak: synie, co tam się nauczyłeś po łacinie? Powiedz choć słowo. Syn milczy. Dobra, ojciec mówi, to ja ciebie nauczę, synie. Postawił widła, pociągnął wóz do chlewa, otworzył, a była kupa gnoju świńskiego. Wziął syna i mówi tak: co to za przyrząd? A stali widła. Syn milczy. Postawił jeszcze gumiaki. Syn milczy, nadal milczy. Ani B, ani chleba chce. To ojciec odpowiedział: synie, to ja nauczę. Wiesz, co to jest? Widła. A to jest co to? Awlantus. Inaczej gnój. A wiesz to? Furantus. Inaczej fura. Bo kiedyś e, nie było ani ciągników, tylko konie i fury byli.
A co to jest? Butantus. Buty gumiaki. Nakładaj buty, bierz widła i zapierdalaj, synie. A ojciec już na ławce sobie starszy człowiek obserwuje, jak syn napierdala, że nie tak rączki miał, ale tak dostał. Wiedział, co to widła, wiedział, co to gnój, wiedział, co to fura, wiedział, co to lejca, koń i tak dalej.